Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, czy ktoś może was obserwować bez waszej wiedzy? Brzmi to niepokojąco, niemal jak coś wyjętego prosto z filmu. A jednak coraz więcej seniorów jest dziś obserwowanych w miejscach, w których nigdy by się tego nie spodziewali. Najbardziej niepokojące jest to, że większość osób starszych nawet nie zdaje sobie sprawy z tych ukrytych zagrożeń ani z tego, jak łatwo ich codzienna rutyna może być monitorowana bez ich zgody. W tym filmie odkryjemy 6 zaskakujących miejsc, w których seniorzy są nieświadomie obserwowani, bazując na tym, co muzyka eksperci od prywatności dostrzegają w domach, osiedlach i przestrzeniach publicznych. Celem tego nagrania nie jest przestraszenie Was, lecz wzmocnienie, ponieważ świadomość zagrożeń dla prywatności to pierwszy krok do jej ochrony. Wiele z tych miejsc wydaje się normalnych, znajomych, a nawet bezpiecznych. I właśnie dlatego tak wielu seniorów zostaje złapanych z zaskoczenia. Zostańcie ze mną do końca, bo gdy zrozumiecie te ukryte zagrożenia, poznacie także proste sposoby na zabezpieczenie swojej prywatności, niezależności i spokoju ducha. To, co dziś odkryjecie, może zmienić sposób, w jaki patrzycie na swoje otoczenie. Muzyka. I może pomóc Wam chronić zarówno siebie, jak i bliskich przed nieświadomą obserwacją. Zaczynajmy. Numer 1. Inteligentne urządzenia domowe. Pierwsze miejsce, w którym seniorzy są obserwowani, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, to ich własne domy za pośrednictwem inteligentnych urządzeń domowych. Należą do nich asystenci głosowi, inteligentne muzyka, telewizory, podłączone kamery, wideodomofony, a nawet termostaty czy oświetlenie sterowane aplikacjami. Chociaż te gadżety zaprojektowano, by ułatwiać życie, pozwalając wezwać pomoc, odtworzyć ulubioną muzykę czy sprawdzić, kto stoi za drzwiami, często gromadzą znacznie więcej informacji niż większość ludzi się spodziewa. Wielu seniorów nie wie, że inteligentne głośniki i asystenci mogą być ustawione tak, by słuchać przez cały czas, rejestrując nie tylko polecenia, ale też fragmenty prywatnych rozmów i odgłosy tła. Inteligentne telewizory mogą śledzić, co oglądasz, czego szukasz, a nawet twój głos, jeśli używasz pilotów z mikrofonami. Wideodomofony nagrywają każdą osobę, która pojawi się na twoim progu. Mogą jednak również rejestrować wizerunki sąsiadów, kurierów, a nawet przechodniów. W niektórych przypadkach nagrania te są przechowywane online, dostępne dla firm, a w rzadkich sytuacjach nawet dla hakerów, jeśli konta nie są dobrze zabezpieczone. Przychodzi mi na myśl historia mojego znajomego, pana Stanisława, liczącego 80 lat, który cenił sobie wygodę zadawania pytań swojemu inteligentnemu głośnikowi o pogodę i sterowania światłami za pomocą głosu.
Ale kiedy jego wnuczka wyjaśniła mu, jak te urządzenia przechowują nagrania dźwiękowe, pan Stanisław przejrzał swoje ustawienia prywatności i usunął nagrania, o których istnieniu nawet nie wiedział. Poczuł się lepiej, wiedząc, że ma większą kontrolę nad tym, co jest przechowywane i udostępniane. Eksperci zalecają, aby zawsze sprawdzać ustawienia prywatności na każdym inteligentnym urządzeniu domowym, wyłączać niepotrzebne funkcje, muzyka i regularnie aktualizować hasła. Jeśli nie jesteś pewien, co nagrywają twoje gadżety, poproś członka rodziny lub znajomego obeznanego z technologią o pomoc w przejrzeniu ustawień. Czasem narzędzia, które pomagają nam żyć wygodniej, mogą cicho słuchać bardziej uważnie niż kiedykolwiek pozwolilibyśmy na to osobie. Muzyka twarzą w twarz. Utrzymywanie świadomości to najlepszy sposób, aby te urządzenia działały dla ciebie, a nie przeciwko tobie. Numer 2. Publiczne kamery monitoringu. Drugie miejsce, gdzie seniorzy są często nieświadomie obserwowani, to przestrzenie publiczne wypełnione kamerami monitoringu. Kamery te są teraz wszędzie. W sklepach spożywczych i centrach handlowych, na rogach ulic, muzyka w bankach, parkach, szpitalach, a nawet w niektórych kościołach. Chociaż są instalowane w celu zapewnienia bezpieczeństwa, zapobiegania kradzieżom i dla porządku publicznego, ich ogromna liczba oznacza, że prawdopodobnie jesteś nagrywany dziesiątki muzyka razy dziennie, nawet podczas najbardziej rutynowych sprawunków. Prawda jest taka, że większość z nas nie zauważa, jak wiele kamer śledzi nasze kroki. Niezależnie od tego, czy parkujemy samochód, odbieramy receptę, czy wchodzimy do restauracji, nowoczesne systemy monitoringu mogą rejestrować wideo w wysokiej rozdzielczości i często używają oprogramowania do rozpoznawania twarzy, aby muzyka automatycznie identyfikować osoby. Nawet małe firmy czasami korzystają z kamer podłączonych do chmury, co oznacza, że twój wizerunek i działania mogą być przechowywane i przeglądane przez innych daleko od miejsca, w którym mieszkasz. Pamiętam historię pani Zofii, która ma 74 lata i lubi codziennie spacerować po lokalnym parku. Była zaskoczona, gdy sąsiadka wspomniała, że miasto zmodernizowało wszystkie kamery w parku, wprowadzając monitorowanie wideo w czasie rzeczywistym. Pani Zofia początkowo czuła się nieswojo, ale po rozmowie z urzędnikami miejskimi dowiedziała się, jak wykorzystywany jest materiał filmowy, jak długo jest przechowywany i jakie są jej prawa. To dodało jej pewności siebie, muzyka, i pomogło jej uświadomić sobie cyfrowy ślad, jaki po sobie zostawiała. Eksperci od prywatności twierdzą, że masz prawo pytać o monitoring, gdziekolwiek się udajesz. Szukaj wywieszonych znaków i nie wahaj się pytać personel, jeśli nie jesteś pewien. Warto również być świadomym swojego otoczenia w miejscach publicznych. Tak jak pilnowałbyś swojej torebki czy portfela, zwracaj uwagę na to, gdzie umieszczone są kamery i jak może być wykorzystywany twój wizerunek. Muzyka.
Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę, skomentuj numer 2 poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybowałeś, polecam zasubskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Wasze wsparcie pomaga nam nadal tworzyć wartościowe treści, które informują i inspirują. Idźmy dalej. Numer muzyka 3. Gabinety lekarskie i apteki. Jednym z ostatnich miejsc, w których seniorzy spodziewaliby się być obserwowani, jest gabinet lekarski lub apteka, jednak miejsca te są coraz częściej monitorowane za pomocą kamer i narzędzi do śledzenia danych. Kamery bezpieczeństwa w poczekalniach, przy recepcji, a czasem nawet na korytarzach, muzyka są umieszczane w celu odstraszania złodziei, zapobiegania nielegalnemu obrotowi lekami i zapewnienia bezpieczeństwa pacjentom. Ale nagrywają też ludzi, gdy ci się meldują, wypełniają formularze, czy po cichu dzielą się osobistymi informacjami z personelem, wychwytując chwile, które wydają się intymne, lecz nie zawsze są tak chronione, jakbyśmy sobie tego życzyli. Poza kamerami placówki medyczne gromadzą ogromne ilości danych cyfrowych. Twoje imię, nazwisko, datę urodzenia, informacje o ubezpieczeniu, historię recept, a nawet wzorce tego, co kupujesz. W niektórych przypadkach systemy komputerowe analizują Twoje wizyty, aby przewidzieć, jakie usługi lub produkty mogą Ci być potrzebne. A te informacje mogą być udostępniane sieciom opieki zdrowotnej, firmom ubezpieczeniowym lub zewnętrznym podmiotom. Nawet automatyczne linie telefoniczne do uzupełniania recept i przypomnienia SMS są przechowywane i przetwarzane przez zewnętrznych dostawców. Pozwólcie, że opowiem Wam o 76-letnim panu Howardzie, który poczuł się nieswojo, gdy zdał sobie sprawę, że w aptece, w której odbierał swoje leki, znajdują się kamery monitorujące ladę. Kiedy zapytał o prywatność, personel wyjaśnił, w jaki sposób nagrania są przechowywane, kto ma do nich dostęp oraz jakie kroki podejmowane są w celu ochrony klientów. Dzięki temu pan Howard poczuł się pewniej i nabrał odwagi, by zadawać więcej pytań na temat tego, jak przetwarzane są jego dane. Eksperci od prywatności radzą, aby zawsze zapoznawać się z polityką prywatności, odwiedzając nową placówkę medyczną lub aptekę. Pytaj personel, gdzie umieszczone są kamery i co dzieje się z nagraniami. Jeśli obawiasz się o swoje dane, poproś o kopię swoich dokumentów i sprawdź, czy nie ma w nich błędów. Pamiętaj, twoje osobiste informacje zdrowotne są cenne i masz prawo wiedzieć, kto je obserwuje lub przechowuje. Aktywne dbanie o swoją prywatność w gabinecie lekarskim czy aptece to ważny krok w ochronie twojej niezależności i godności wraz z upływem lat. Numer 4. Domy spokojnej starości i placówki opiekuńcze. To kolejne miejsce, gdzie wielu seniorów jest obserwowanych, nie zdając sobie z tego w pełni sprawy.
Mowa tu o domach spokojnej starości i placówkach opiekuńczych. W tych miejscach często znajduje się rozległa sieć kamer służących bezpieczeństwu, monitorowaniu i zgodności z przepisami prawnymi. Obejmują one pomieszczenia wspólne, korytarze, wejścia, wyjścia, parkingi, a czasem nawet ogrody zewnętrzne. O ile te środki są wprowadzane w celu ochrony mieszkańców przed kradzieżą, wypadkami czy zagubieniem, o tyle oznaczają również, że twoje codzienne czynności są często pod większą obserwacją, niż mógłbyś się spodziewać. Niektóre placówki stosują nawet elektroniczne opaski na rękę lub identyfikatory, które śledzą, kiedy mieszkańcy wchodzą lub wychodzą z określonych stref. Czujniki ruchu w pokojach lub łazienkach alarmują personel o upadkach lub nietypowej aktywności, ale także rejestrują dane dotyczące ruchu, które są przeglądane przez zarząd i w niektórych przypadkach udostępniane członkom rodziny lub partnerom opieki. Ten stały monitoring może być uspokajający dla rodzin. Jednak dla wielu seniorów może to być odczuwalne jako utrata prywatności lub niezależności. Pozwólcie, że podzielę się historią Patrycji, która w wieku 82 lat przeprowadziła się do placówki opieki z asystą. Była zaskoczona, dowiadując się o kamerach na korytarzach i o breloczku kluczu, który musiała nosić, aby otwierać drzwi. Po poproszeniu personelu o więcej szczegółów, Patrycja dowiedziała się dokładnie, gdzie znajdują się kamery, w jaki sposób śledzono jej ruchy oraz jak jej rodzina była powiadamiana, jeśli opuszczała budynek w nietypowych godzinach. Dzięki tej wiedzy Patrycja poczuła się pewniej i była w stanie ustalić granice dotyczące tego, jakie informacje chciała udostępniać swoim bliskim. Eksperci od prywatności zalecają, aby przed wprowadzeniem się do dowolnej placówki opiekuńczej poświęcić czas na jej zwiedzenie i bezpośrednio zapytać personel o to, co jest monitorowane i jak chronione są Twoje dane. Masz prawo poprosić o mapę pokazującą lokalizację kamer oraz zażądać pisemnych zasad dotyczących prywatności i nadzoru. Zrozumienie tych szczegółów pomoże Ci pogodzić korzyści płynące z bezpieczeństwa z Twoją własną potrzebą osobistej przestrzeni i godności. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za cenne, proszę, skomentuj poniżej, wpisując numer 4, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, zalecam subskrypcję i włączenie dzwonka, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam w dalszym tworzeniu wartościowych treści, które Cię informują i inspirują. Przejdźmy teraz do kolejnego punktu. Numer 5. Programy lojalnościowe i karty sklepowe. Możesz nie myśleć o kasie w supermarkecie jako o miejscu, gdzie jesteś obserwowany, ale programy lojalnościowe i karty sklepowe po cichu śledzą Twoje nawyki za każdym razem, gdy robisz zakupy.
Seniorzy często zapisują się do tych programów ze względu na kupony, zniżki na paliwo lub urodzinowe bonusy. Ale za kulisami każdy zakupiony przedmiot, każda twoja wizyta, a nawet sposób płatności są skrupulatnie rejestrowane i analizowane przez firmy. Programy te tworzą szczegółowy profil twoich wzorców zakupowych, jakie produkty spożywcze czy leki kupujesz, jakie marki preferujesz, a czasem nawet twój stan zdrowia na podstawie zakupów. Informacje te są często udostępniane lub sprzedawane firmom partnerskim, ubezpieczycielom lub reklamodawcom, którzy następnie kierują do ciebie reklamy lub specjalne oferty. W niektórych przypadkach paragony i historie zakupów są powiązane z Twoim numerem telefonu lub adresem e-mail, tworząc cyfrowy ślad, który może podążać za Tobą z jednego sklepu do drugiego, a nawet po całym kraju. Mój przyjaciel, 83-letni Walter, był zaskoczony, gdy dowiedział się, że sklep, w którym co tydzień robił zakupy spożywcze, może wysyłać mu oferty zniżek na produkty, które raz przeglądał online. Nie miał pojęcia, że jego nawyki zakupowe w sklepie stacjonarnym i online są ze sobą połączone. Z pomocą córki Walter nauczył się, jak zrezygnować z niektórych funkcji śledzenia i ograniczyć udostępnianie danych zewnętrznym partnerom. Eksperci od prywatności radzą, aby przed dołączeniem do jakiegokolwiek programu lojalnościowego sklepu zapoznać się z polityką prywatności, używać gotówki do niektórych zakupów, jeśli preferujesz większą prywatność, oraz przeglądać, jakie dane zgodziłeś się udostępnić w ustawieniach swojego konta. Masz prawo poprosić firmy o podsumowanie zbieranych przez nie informacji i sposobu ich wykorzystania. Pamiętaj, wygoda może czasem wiązać się z ukrytymi haczykami. Wiedza o tym, co jest śledzone, pozwala ci podejmować świadome decyzje, które odpowiadają twojemu komfortowi i wartościom. Numer 6. Wydarzenia społeczne i kluby towarzyskie. Wiele osób w starszym wieku chętnie bierze udział w wydarzeniach lokalnych, spotkaniach w kołach zainteresowań, zgromadzeniach parafialnych czy lokalnych klubach i stowarzyszeniach, nigdy nawet nie podejrzewając, że miejsca te mogą również stanowić zagrożenie dla ich prywatności. Coraz częściej wydarzenia te są fotografowane, nagrywane, a nawet transmitowane na żywo na strony internetowe i do mediów społecznościowych. Organizatorzy mogą używać aparatów lub smartfonów, by uwieczniać chwile do biuletynów, galerii zdjęć online czy do promocji lokalnej społeczności, czasem nie informując o tym uczestników, że są filmowani lub fotografowani. Na niektórych wydarzeniach listy obecności, formularze członkowskie czy losy na loterię wymagają podania szczegółowych informacji, takich jak imiona i nazwiska, adresy zamieszkania, daty urodzenia, numery telefonów, danych, które mogą być przechowywane w cyfrowych bazach, a w rzadkich przypadkach udostępniane lub sprzedawane w celach marketingowych.
Możesz znaleźć swoje zdjęcia ze spotkania klubowego czy lokalnego festynu zamieszczone w sieci przez kogoś innego, z dołączonym do nich twoim imieniem i nazwiskiem lub innymi danymi. Nawet aktywności, które uważasz za prywatne, jak uczestnictwo w grupie wsparcia czy nabożeństwie, mogą być dokumentowane na potrzeby wewnętrzne lub w celu udostępnienia zewnętrznym partnerom. Przypominam sobie historię pani Marii, mającej 79 lat, która dołączyła do lokalnego klubu książki, aby poznać nowych przyjaciół. Pewnego dnia jej wnuczka znalazła zdjęcie pani Marii ze spotkania klubowego zamieszczone na publicznej stronie grupy na Facebooku, oznaczone jej pełnym imieniem i nazwiskiem. Pani Maria nigdy nie została poproszona o zgodę i poczuła się nieswojo z powodu tego, że obcy ludzie mogli oglądać jej wizerunek w sieci. Po rozmowie z liderką grupy pani Maria dowiedziała się, jak poprosić o nieudostępnianie jej zdjęć i jak ograniczyć informacje, które podawała na listach obecności. Eksperci od prywatności zalecają, aby zawsze pytać organizatorów, w jaki sposób zdjęcia lub nagrania wideo będą wykorzystywane, zanim weźmiesz udział w wydarzeniu, oraz aby zachować ostrożność co do tego, jakie dane osobowe udostępniasz na spotkaniach społecznościowych. Jeśli nie czujesz się swobodnie z robieniem zdjęć, poinformuj o tym organizatorów. Możesz również sprawdzić strony w mediach społecznościowych po wydarzeniach, aby zobaczyć, czy twoje zdjęcie zostało zamieszczone i poprosić o jego usunięcie, jeśli sobie tego życzysz. Ochrona twojej prywatności nie oznacza unikania aktywności, które kochasz. To po prostu oznacza bycie świadomym, zabieranie głosu i ustalanie granic, które pomogą ci czuć się bezpiecznie i szanowanym. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te wskazówki za cenne, proszę, skomentuj cyfrą 6 poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam do subskrypcji i włączenia dzwonka, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć dobre treści, aby Cię informować i inspirować. Teraz przejdźmy dalej. Końcowe przemyślenia. Kończąc naszą rozmowę, mam nadzieję, że czujesz się nieco bardziej wzmocniony i świadomy tego, jak łatwo prywatność może się wymknąć w dzisiejszym świecie, często w miejscach, których byś nigdy nie podejrzewał. Co najbardziej do ciebie dzisiaj przemówiło? Czy którekolwiek z tych ukrytych zagrożeń zaskoczyło cię? Czy przypomniało ci o czymś, czego niedawno doświadczyłeś? Dobrą wiadomością jest to, że masz większą kontrolę, niż ci się wydaje. Zadając pytania, czytając polityki prywatności i ustalając granice, możesz odzyskać swoją niezależność i zachować swoje życie prywatne naprawdę prywatnym.
Mimo postępu technologicznego spędziłeś dziesiątki lat na budowaniu swojej reputacji, relacji i codziennych nawyków. Zasługujesz na to, by cieszyć się każdą chwilą, nie martwiąc się, kto obserwuje lub śledzi twoje codzienne życie. Ochrona prywatności nie polega na byciu lękliwym, ale na szanowaniu siebie i swojego prawa do życia na własnych zasadach. Masz mądrość i moc, aby podejmować decyzje, które chronią twoje informacje, twój wizerunek i twój spokój ducha. A dzieląc się tym, czego się nauczysz z innymi, pomagasz chronić również swoich przyjaciół, sąsiadów i bliskich. Dziękujemy za dzisiejsze spotkanie. Chętnie poznamy Twoje zdanie. Zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, której dziś się nauczyłeś, oraz tym, jak planujesz ją wykorzystać w swoim życiu. Twoje przemyślenia są dla nas ważne, więc nie wahaj się ich udostępnić. Czytanie Twoich komentarzy daje nam wielką motywację i zachętę. Jeśli podobał Ci się ten film i uznałeś go za pomocny, proszę, polub, zasubskrybuj i udostępnij. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć dobre treści, aby Cię informować i inspirować. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.